Twoje okno zacznie się trząść, a to będzie uderzało w nie coraz mocniej. Zacznie szarpać witryną. Nie martw się, nie zbije okna, ale proszę cię, nie otwieraj oczu. Nieważne jak bardzo będziesz przestraszony, nieważne jak bardzo będziesz chciał krzyczeć, udawaj, że nic nie słyszysz. Nie otwieraj oczu, tylko udawaj, że śpisz. Po chwili hałasy ucichną, ale to nie odejdzie. Nie daj się nabrać. Trzymaj oczy zamknięte. Postaraj się zasnąć. Od pewnego czasu na TikToku pojawiają się konta, które mówią o tajemniczej postaci Gryglickiego pochodzącego z Tarchomina. Mówią o nadchodzącej mgle, która ma się pojawić pod koniec marca. O co tym wszystkim użytkownikom chodzi i czy jest prawdziwy i niebezpieczny? Około listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na TikToku narodził się wyjątkowo dziwny i niepokojący trend. Otóż wiele kont zaczęło nagle udostępniać filmy dotyczące Gryglickiego, istoty rodem z koszmaru, która rzekomo miałaby zagrażać mieszkańcom Warszawy, a dokładniej w Tarchominie. Ale czym jest Gryglicki? Gryglicki to taki polski Slenderman, mroczna postać pochodząca z Polski. Skinwalker, czyli skórzak, jest stworzeniem pochodzącym z wierzeń rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej. Podobno jest stworzeniem zmiennokształtnym i może przybrać dowolną formę, może wyglądać jak pies, kamień albo jak miłość z czasów szkolnych. Jest stworzeniem wszystkożernym, które bardzo szybko się porusza i nie jest wykrywalny przez termowizjer. Krążą pogłoski, że Amerykanie, którzy mieszkają blisko lasu, skarżą się na dziwne dźwięki pochodzące niby od zwierząt, jednak kiedy wychodzą sprawdzić, to tych zwierząt wcale tam nie ma. Gryglicki powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w Tarchominie. Informacje na temat tej istoty są zebrane na kasecie V H S, którą ktoś odnalazł w swoim mieszkaniu w dwa tysiące trzecim roku. Niepokojące około minutowe klipy, które trafiają na TikToka, pochodzą właśnie z tej kasety. Nagrania zawierają przerażające nieludzkie dźwięki, które rzekomo wydaje to stworzenie. Sylwetkę tego potwora widać na zamazanych, niewyraźnych zdjęciach. Ogólnie materiały dotyczące tej dziwnej postaci są stylizowane na nagrania z kaset V H S z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Obraz jest słabej jakości, widać na nim efekt śnieżenia i można odnieść wrażenie, że nagrania te zostały skądś wykradzione. Ale skąd? W filmach pojawia się określenie Projekt Tarchomin dwa zero, w którym chodzi o kompleks budynków, w których naukowcy mieli badać schwytanego skórzaka. Mówi się, że może to być polska odpowiedź na Fundację Specjalnych Czynności Przechowawczych, w skrócie S C P.
Fundacja ta zajmuje się łapaniem i przechowywaniem anomalii, takich jak obiekty, stworzenia, zjawiska, zdarzenia, lokalizacje, w których to pracownicy poddają je eksperymentom i przechowywają z dala od człowieka. Ponoć projekt Gryglickiego wykorzystywano do eliminowania niewygodnych ludzi poprzez zrzucanie ich na pożarcie potwora o nazwie Gryglicki. Na TikToku istnieje wiele opisów, jak chronić się przed Gryglickim, albo sugerują, że on ich obserwuje. Nie otwieraj oczu. Każdego ostatniego dnia w miesiącu zasłaniaj rolety lub firanki, zanim pójdziesz spać. Jeśli w środku nocy usłyszysz ciche stukanie w okno, nie otwieraj oczu. Być może jesteś jedną z tych pechowych osób, które usłyszą te dziwne, przerażające dźwięki. To nie jest twój przyjaciel. Trzymaj oczy zamknięte. Dźwięk stanie się głośniejszy, stukanie będzie coraz szybsze. Nie pozwól, aby ciekawość z tobą wygrała. Nie ruszaj się, to straci cierpliwość. Tak naprawdę to nikt nie wie, co stało się z tymi, którzy otworzyli oczy i zobaczyli, co pukało w ich okno.